Witam serdecznie. Księga Zapomnienia to naprawdę jeden z najbardziej zadziwiających artefaktów. Pozwala ulżyć w bólu, pozwala ukoić rozedrgane serce i, powiedzmy sobie szczerze, emocje, nad którymi nie można zapanować. Księga Zapomnienia dotyczy trudnych chwil, dotyczy tych sytuacji życiowych, które nas męczą, z którymi nie możemy sobie poradzić. Nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o miłość, która odlatuje, o sprawy urzędowe, które niepokoją i po prostu przez ten niepokój, przez niską, wypełniającą nas wibrację, nie pozwalają nam na spokój, na ciszę, na refleksję, na spokojne przyjrzenie się temu, co zrobić dalej, jakie podjąć decyzje. Innymi słowy, człowiek się gubi, kiedy ma natłok myśli, kiedy emocje po prostu skaczą po nim jak, po, jak malutkie dzieci po swoim ojcu, jak leży oczywiście pijany. Pijany emocjami, pijany może radością, no wiecie, a one wtedy są krnąbrne i dokazują do woli. Tak czy owak, każdy z nas, moi drodzy, miał w swoim życiu takie chwile, kiedy mu było źle, kiedy szukał ratunku, pomocy, a to, co się działa, działo tutaj w głowie pod sklepieniem czaszki, było jakby z innego świata, jakby nas ktoś opętał, jakby ktoś nas nafesarował energetyczną strychniną. Wyobraźcie sobie, że zastosowanie Księgi Zapomnienia koi nie tylko ból, pozwala wszystkiemu na spokojnie się przyjrzeć. Tak jakby ktoś wymazał z nas te zapisy, które sprawiają, że zachowujemy się nie tak jak zawsze. Tak rozognienie, tak no, nieprzyzwoicie rozdyganie. Ta księga ileś lat temu była przez warsztatowców, jak i różdżki radości, bardzo często używana. No ale jak sami wiecie i wiedzą o tym wszyscy, kiedy my tylko ocieramy się o materiał, a nie stanowi on dla nas wartości, to mimo że działa, jego przykrywają następne informacje, następne niby pokłady wiedzy. Informacja nie jest wiedzą. Informacja, jak jest połączona z doświadczeniem, dopiero stanowi wiedzę, a tak jest tylko jej częścią. Dlatego ty, tych artefaktów, choć było dużo, nikt nie zapamiętał. One gdzieś tam zetlały. Czasem ktoś się zapyta, co jest Księgą Zapomnienia, a kiedyś był o tym wideoblog, ale jak wiecie, jak coś było dla warsztatowców nagrane, to nie do końca odpowiadało ludziom, którzy wchodzili na naszą stronę. Oni szukali wyjaśnień, wytłumaczeń, pytali się, o co z tym wszystkim chodzi, co to są wymiary i tak dalej. No i był ząg.
Dzisiaj wyciągam ją z zapomnienia, ową księgę zapomnienia, po to, by przedstawić jej uproszczoną wersję. To artefakt. Oznacza to, że jak go dotykamy, coś się dzieje. Ona została zapisana aż w dwunastym wymiarze. Dosłownie pochodzi z matrycy tworzenia. A więc wtedy, kiedy nie będziecie sobie radzić z problemami, kiedy będziecie chcieli zapomnieć, może nie tyle, by wymazać całą historię ze swojej pamięci, ile nie poddawać się my, psychika, wpływom jakichś potrzeb, które nas opanowały, jakichś myśli, które zaczynały nam podsuwać nie te rozwiązania i emocji, które nie pozwalały nam się uspokoić, jak i zawartych w umyśle standardowych rozwiązań, których nie chcemy już brać pod uwagę. I właśnie Księga Zapomnienia ma tę zaletę, że to wszystko wycisza, to wszystko gaśnie, to się uspokaja, a my dosłownie, średnio, dosłownie do trzech minut zaczynamy czuć, że coś się zmienia, że jesteśmy tacy zdystansowani, tacy logiczni, tacy nienaturalni w odniesieniu do tych stanów, które nam jej trzepały od jakiegoś czasu. I zastosowanie jej y, pozwala nie tylko ochłonąć, nie tylko zrównoważyć energię, nie tylko wreszcie odnaleźć się w życiu, ale także rozpocząć nowy rozdział bez tego szkodliwego rozedrgania, bez tego niezałatwienia sprawy. Nagle wszystko staje się klarowne, nie mamy z niczym problemu, możemy dalej spokojnie przez życie iść. Jednak, i to jest ciekawe, to co się wydarzyło, nie niknie, ono gdzieś tam jest. Ale nagle sobie zdajemy sprawę z tego, że ta mała sprawa była tak rozdmuchana właśnie przez niskie wibracje. Kiedy to wszystko w nas zostaje stonowane, nawet sami możemy się przyjrzeć temu, co się wydarzyło i nas to nie rusza. Był to lek przede wszystkim na miłości, przede wszystkim na problemy w pracy, przede wszystkim na różne konfliktowe, urzędowe sprawy, które zwalały nam się na głowę, nie dając potem w nocy spać. To naprawdę działa. Jeśli jesteście jednak w sytuacji podbramkowej i cały czas będą wam z zewnątrz przypominać o tej sytuacji, to może istnieć potrzeba, by tak co kilka, pi razy oko co sześć dni zastosować tę księgę zapomnienia. Ale muszę zwrócić wam uwagę na jedną rzecz. W, y, rzeka płynie. My patrzymy cały czas na tę wodę, A w dali stoi drzewo i mamy wrażenie, iż patrzymy na tę samą wodę. To nie jest ta sama woda. Przed chwilą tam w tym strumyku górskim płynął rekin lub wieloryb, a teraz tylko i wyłącznie czysta, krystaliczna H dwa O. Nie ma innych wrzutów. To samo jest tutaj. Jeśli bowiem odniesiecie wrażenie, że ta księga zapomnienia coś zrobiła, a to zaczęło znowu odżywać, to dojdziecie do wniosku, że ona nie w pełni działa i za drugim działaciem, działaniem przestaniecie wierzyć w jej skuteczność. A ona naprawdę ma swoją moc i wykonuje swoje zadanie. Pamiętajmy, że te, to rozemocjonowanie, to zagubienie dotyczyło jakiejś sprawy. Ale to, co się z nami znowu za drugim razem będzie działo, to jest nowy czas, to jest nowy dzień, to jest zupełnie inna rzeczywistość, choć tycząca się tej samej sprawy. Po prostu. Czyli jemy zatrutego torta, ale to nie jest do końca ten sam tort, ponieważ po prostu na nowo zaczęliśmy przeżywać coś starego, ale przez te różne okoliczności nowe, które się nam przytrafiły. Jak będziemy o tym pamiętać, wszystko będzie szło jak tralala, uda się zapomnieć, wyciszyć i nawet po paru minutach od tego zastosowania będziecie mogli iść na spacer, szukać nowych znajomości. Użycie Księgi Zapomnienia jest bardzo proste. Po prostu tylko tak się troszeczkę wyciszcie, no nie? I w głowie przypomnijcie sobie ją. Nawet ten tytuł, Księga Zapomnienia, ponieważ jest to artefakt umieszczony już w przestrzeni. Samo przypomnienie sobie tego, że o tym mówiłem, że ona istnieje, już was to uruchamia. Gdyby była jakakolwiek wątpliwość, bo nie każdy potrafi tak ułożyć w sobie myśli i nabrać tej pewności, to moi drodzy, ojojoj, to po prostu tylko przypomnijcie sobie potężny znak mocy, który towarzyszy wszystkim moim działaniom. To jest takie jakby wejście w przestrzeń programową, gdzie wszystko jest i później kotwi się w przestrzeni wibracyjnej, a potem schodzi do przestrzeni energetycznej i manifestuje się w przestrzeni niskich wymiarów, czyli tam, gdzie funkcjonuje człowiek fizyczny. Wystarczy tylko wiedzieć, że wszystkie artefakty, że cała psychologia duchowa, że psychologia umysłu, że cuda z Janem, że wszystko jest tam gdzieś w głębi kosmosu zakotwione i właśnie tędy wypływa.
Naprawdę to to nie wypływa, bo to wszystko znajduje się w jednym miejscu. I my, i całość znajdujemy się tam. I paradoksalnie, choć może was to zaskoczyć, ten obrazek też nie tu, tylko tam w głębi się znajduje. Ale żeby wiedzieć, że to, co mówię, jest prawdą, a nie jakąś grą umysłu, no trzeba by było troszeczkę poćwiczyć to widzenie, te objawieniówki, to bycie świadomością. Wtedy rzeczywistość staje się zupełnie inna, a jedną stałą rzeczą okazuje się tylko y, zmienność. To co, moi drodzy, to wystarczy. To jest takie proste. Stosujcie Księgę Zapomnienia, bo została nam podarowana. Ja ją uruchomiłem, umieściłem w przestrzeni i nie ma siły, która by mogła ją ściągnąć. Poza tym każdy, kto wchodzi w końcu w te wymiary duchowe od ósmego wzwyż, nawet jakby doszedł do wymiaru dwunastego, a nie ma zła, które by mogło w takich wysokich wibracjach czy, czy w przestrzeni programowej funkcjonować, ale załóżmy, że nawet gdyby takie było, to by musiało o jeden poziom dotrzeć wyżej, czyli do Boga. A kto tam jest? Tylko sprzyja takim naszym poczynaniom. Więcej nie muszę tłumaczyć, poćwiczcie, a będzie, będziecie zaskoczeni skutecznością. Ale cóż, tak działa psychologia duchowa.